Na początku tego materiału chcę zaznaczyć, że dźwięk, który za chwilę usłyszycie, tak bardzo się, ponieważ to jest dźwięk z aparatu, ponieważ e, nagrywając dźwięk z mikrofonu zapomniałam, że po, ostatnio pobierałam program na nowo i przestawiło mi się, mikrofon mi się przestawił i nie nagrałam dźwięku moim mikrofonem, tylko nagrał się dźwiękiem z kamerki, którą wam daję do live'ów. Dlatego właśnie będziecie mieć audio z aparatu. Przepraszam, poprawię się następnym razem. A teraz przejdźmy już do właściwego materiału.
Hej, cześć, siemano krewniacy, z tej strony KejSi i na dzień dobry uprzedzam, że jeżeli usłyszycie w tle wiertarkę, to tylko i wyłącznie przez to, że jakiś ukochany mój sąsiad uznał, że sobie zrobi remont. I on robi ten remont od ponad dwóch miesięcy. No właśnie. I generalnie między innymi przez niego ostatnio nie nagrywałam, bo najczęściej nagrywa w... Chociaż często nagrywał w jakichś takich konkretnych godzinach, więc ja jeszcze mogłam wybrać sobie w miarę godzinę nagrywania. Ale teraz chyba dostał wolne i nawet nie da się już gościa rozszyfrować w tym momencie, kiedy on będzie wiercić, kiedy nie będzie wiercić. I zaczął akurat teraz, kiedy mam jedyną możliwą okazję, żeby coś nagrać. No, mam nadzieję, że za chwilę się zamknie, ale cóż. Tak, yy... Także jak już widzieliście po tytule, dzisiaj będę próbowała odgadnąć um, O S T z animców, czyli Original Soundtrack Dame? Nie mam pojęcia, czym jest roz, rozwin-, <laughs> jakie jest rozwinięcie od skrótu O S T, no ale niech będzie. Wszyscy wiemy, o co chodzi. Um, no i jeżeli mam być szczera, to nigdy tego nie próbowałam. Coś tam przeglądałam kiedyś na YouTubie, ale tego nie próbowałam, więc jestem ciekawa, jak mi pójdzie, bo wiecie, często to jest tak, że wiemy, z czego coś jest, ale na przykład zapominamy tytułu albo coś w tym stylu, więc, więc zobaczymy. Zasada, zasady są łatwe, to znaczy mamy dwadzieścia sekund na zgadnięcie każdego O S T, po czym po prostu widzimy, co, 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 co to jest. Um, link do oryginału, z którego biorę ten oto challenge, macie oczywiście w opisie.
No i co? Zobaczymy, jak mi pójdzie. E, jeszcze zanim zacznę, mm, jeżeli Wam się spodobał tego typu content, dajcie łapeczkę w górę, ponieważ planuję trochę częściej robić coś takiego, bo uważam, że to jest fajne, to jest ciekawe, znaczy dla mnie. Ja lubię robić takie rzeczy. E, lubię bardzo zgadywać e, openingi i tak dalej, i tak dalej, więc zobaczymy, jak mi pójdzie i czy przy okazji Wam się spodoba. I mam szczerą nadzieję, że ten sąsiad się w końcu zamknie. <sighs> Tak. Dobra, no to co? Po prostu lećmy. Okay, miałam przed chwilą problemy z nagrywaniem dźwięku, teraz już wszystko będzie ok. Sąsiad wrócił! Krzychu! Okej. Okay. Więc... Ewio. No, bo jak widzicie, dwadzieścia sekund i, i co? Nanatsu no taizai. Mam to nawet na telefonie. Nie podam wam nazwy, bo jest jakaś postrana, ale sprawdzę na telefonie, od razu wam powiem. E... Ciekawe, czy w dwadzieścia sekund zdążę to zgooglować. O! E, Perfect Timing, czy jakoś tak to się nazywa. To jest pierwszy O S T. Są dwa bardzo podobne. Kojarzę to. Boku no Hero Academia? Czy to jest Boku no Hero Academia? Proszę, niech to będzie Boku no Hero Academia, żebym nie wyszła na idiotę. Proszę. Obstawiam Boku no Hero... Boku no Hero Academia, dobrze. Nie znam tak dobrze openi- yy, O S T-ków z Boku no Hero Academia, mimo że widziałam wszystkie odcinki, to nie jestem... Fairy Tail! No jakbym tego nie zgadła, to bym się musiała schować. Uwielbiam tą nutkę, po prostu kocham w ogóle to brzmienie, bo jest, podchodzi trochę pod celtyckie brzmienie, a ja, jak ktoś mnie trochę lepiej zna, to wie, że celtycka muzyka to jest coś, co ja absolutnie kocham, więc to z automatu sprawia, że większość O S T z Fairy Taila to jest po prostu coś, co jest zdecydowanie stworzone dla mnie. Nie mam pojęcia, co to może być. Na pewno jakiś Battle Game, ale nie kojarzę tego, więc najprawdopodobniej tego nie oglądałam. Co to jest? Serio, co to jest? One Punch Man, o Boże. Nie, e, One Punch Mana bardzo lubię, znaczy bardzo lubię. Obejrzałam parę odcinków, muszę go w końcu dokończyć, ale nie obejrzałam nadal wszystkiego.
Um, Jezu. Attack on Titan. Y, wróć, poprawmy się. Shingeki no Kyojin. Shingeki no Kyojin to jest animiec, w którym... To jest jedyny animiec, w którym akceptuję <laughs> niemieckie słowa w piosenkach albo niemieckie piosenki ogólnie. Naprawdę, to sprawia, że ktoś ma ochotę się nauczyć Niemca tylko przez ten Shigatsu wa Kimi no Uso. Musiałam sobie <laughs> przypomnieć, jak to się po japońsku nazywa, ponieważ staram się omijać e, mm, angielskich tytułów po prostu jak ognia, chyba że spotykam się z kimś, kto totalnie nie ogarnia w, w japoński, to już mówię mu te angielskie tytuły, żeby było prościej, ale staram się ich unikać bardzo, bo często są dziwnie przetłumaczone. To jest oczywiście Death Note i nawet powiem wam, że wiem, kiedy to się po raz pierwszy pojawiło, bo pojawiło się to po raz pierwszy, kiedy była pierwsza konfrontacja Ela z Kirą. Wtedy, kiedy było wyświetlane całe to um, nadawanie, bitwa e, Zabij mnie Kira, jeśli możesz, ponieważ dwa dni temu odświeżałam sobie e, Death Note'a bez napisów, więc doskonale wiem, kiedy to się pojawiło. Jestem pewna, że to jest z animca, którego nie oglądałam. Obstawiałabym może Code Geass albo coś, bo Code Geass ma chyba podobne brzmienia, ale nie wiem, nie oglądałam. Na pewno to jest... Nie oglądałam pierwszego Full Metala, oglądałam tylko Brotherhooda i nie w całości. Przepraszam. Jeszcze pomyliłam z czymś takim. Ojeju. Co to jest? Nie, ej, co, co, co to jest? Nie mam pojęcia, wiem, na pewno tego nie słyszałam. To jest Mob Psycho, okej, nie oglądałam Mob Psycho. To jest piękne, że przynajmniej um, kiedy na przykład nie pamiętam tytułu, ale pamiętam, wiem, czy oglądałam ty- dany tytuł, czy nie. To jest chociaż, chociaż tyle. To mi brzmi w pół znajomo, w pół nie. Brzmi trochę jak Boku no Hero... Nie. Też jakiś battle. Brzmi trochę jak Boku no Hero, ale na pewno nie będzie drugi raz Boku no Hero Academia. Co to jest? Mirai Nikki, Jezu. Mirai Nikki, kolejne anime, <laughs> które zaczęłam i go nie skończyłam. Mam tonę takich animców, ponieważ na przykład za to Hunter x Hunter to jest Adventure i Hunter x Hunter to jest moja absolutna miłość. Właśnie rysuję Killuę znowu. <laughs> Killua to jest dziecko, które bym absolutnie adoptowała, gdyby się dało. On byłby moim ukochanym synkiem.
Naprawdę. A co do animców, to często mam tak, że jakoś zacznę i go nie skończę. I niekoniecznie dlatego, że tytuł jest słaby, tylko dlatego, że ja nie pamiętam, gdzie ja skończyłam. I dzięki Bogu za Netflixa, który mi to zapisuje i... Death Parade oraz e, to jest Dame do... Jezu, jak to się nazywało? Do tego baru. Tego... Jezu, jak on miał na imię? E, do baru Dekima. Queen... Queen Dekim? Jezu, jak się ten jego bar, bar Dekima nazywał? Nie pamiętam. Ale no... Kocham Death Parade. Nie mam pojęcia, co to jest. <laughs> Nawet nie będę próbować, nie mam pojęcia. Kocham Death Parade'a za to, że um, opening tak bardzo <laughs> rucha imersję Death Parade'a. To jest masakra. Jeżeli ktoś nie oglądał Death Parade'a i nie wie, Soul Eater. Nie. Soul Eater nawet z opisu do mnie nie przemawiał. Może kiedyś, ale... Mm, ale no. Naruto. No, jakbym mojego dzieciństwa nie zgadła. I to jest pierwsze Naruto. To są pierwsze odcinki Naruto generalnie. Pierwszy raz, jak się ten opening, to, to O S T pojawiło... Aż mam ciarki! O Jezu! To chyba było wtedy, kiedy Naruto po raz pierwszy się udało zrobić e, Kage Bunshin no Jutsu i walczył z tym dziwnym... A, No Game No Life. E, I to się nazywało... No Game No Life ma kilka takich e, O S T-ków, które mają tytuły Easy, Medium, Hard, e, Expert, coś takiego. I to jest chyba Medium albo coś z Thinkingiem. Tego zawsze, to zawsze podkładają, kiedy... E, najczęściej kiedy Sora wprowadza tłumaczenia swoich mastermindowych planów po prostu. To jest animiec, który oglądałam chyba trzynaście razy. Ilość... O Jezu, ja to wiem! A, Jezu! Eee, Noragami! <laughs> Jezu. O S T z Noragami to jest często coś, co słyszę i ja wiem, że to jest Noragami, ale nie mogę sobie przypomnieć. A co do No Game No Life'a, to więcej razy niż No Game No Life obejrzałam tylko i wyłącznie Kimi no Na wa, które obejrzałam już siedemnaście razy w tym momencie. Nie wiem, co to jest, ale brzmi naprawdę fajnie, bo ma takie celtyckie pobrzmiewania troszeczkę. Nie do końca, oczywiście nie do końca, ale ma trochę celtyckiego pobrzmiewania. Co to jest? Bo O S T bardzo kusi. O nie, o nie, o Jezu! Nie, One Piece. Mm. Dobra, okej. Oddaję ci to One Piece, to O S T jest fajne.
Mm, ja, ja to wiem. O Jezu. Sao. Sao. <laughs> I to jest O S T, które się nazywa Sort, Sortland. Pobierałam to parę dni temu, bo ogarnęłam, że w form-, formacie mojego telefonu, czyli potem jak wrócił z naprawy, nie miałam tego i musiała, muszę ciągle pobierać tonę rzeczy. I to jest Sortland. Sortland. Sortland, tak. Nie wiem, ale na pewno ta sama laska czy zespół robi, podkładał O S T do a, Shingeki no Kyojin. Jestem tego więcej niż pewna. Kill la Kill. Nigdy nie oglądałam Kill la Killa. Nawet nie wiem, o czym jest. <laughs> Jak mam być szczera, nawet nie wiem, o czym jest Kill la Kill. To bym bardziej podstawiała pod One Piece. To brzmi jak taka piracka ballada czy coś w tym stylu, ale też wiem, że nigdy, nigdy tego nie słyszałam. Code Geass. No, Code Geass, nigdy tego nie oglądałam. Doszłam do wniosku, że to, to nie jest coś, co ja lubię, ponieważ ja nie lubię mecha. Ale wszyscy mówią mi, jakie to jest świetne. I sama nie wiem. No cóż, dobra. E, słuchajcie, właśnie kiedy leciał ten ostatni ostek, ogarnęłam, że ja zapomniałam liczyć punkty. <laughs> Więc nawet nie wiem, ile punktów zdobyłam, ale domyślam się, że wy mi policzycie, albo ja w trakcie montażu sobie to sama policzę. W każdym bądź razie myślę, że poszło mi w miarę dobrze, że poszło mi dosłownie pół na pół. Chyba tak połowę zgadłam. Drugi... Pierwsza połowa była mega prosta, bo było z samych rzeczy praktycznie, które oglądałam, a druga połowa już była praktycznie z samych tytułów, których <laughs> nie oglądałam. Więc e, tak. Em, no i co? E, to będzie na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobał tego typu content, bo mówię, troszeczkę go teraz więcej będzie, bo bardzo mi się spodobało coś takiego. Ja bardzo lubię robić takie rzeczy, więc chętnie się z wami e, podzielę tym. No i co? Widzimy się następnym razem. Do zobaczenia. Cześć i siemano, krewnicy.